Wielu właścicieli biznesów bierze rzeczy zbyt poważnie. Na szczęście nie wszyscy. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 sklepów, które rozśmieszyły klientów. A tak swoją drogą, czy wiedzieliście, że 19 sierpnia startuje mega wyprzedaż w AliExpress z rabatami do 80%? A co gdyby móc oszczędzić jeszcze więcej? To możliwe dzięki stronie Letyshops i jej cashbackowi. Wystarczy, że wejdziecie na AliExpress lub ponad 2000 innych sklepów poprzez Letyshops, zrobicie zakupy, a część wydanych przez Was pieniędzy wróci do Was z powrotem i będziecie mogli je wypłacić na swoje konto bankowe. Rejestracja to dosłownie parę kliknięć, a cashback to nawet tylko jedno, szczególnie dzięki wtyczce do przeglądarki, która zawsze przypomni Wam o cashbacku, dodatkowo pokaże historię cen. Wszystkie linki zamieszczam w opisie, tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Pewna lokalna kawiarnia jako uchwytu na szczotkę do muszli klozetowej używa kubka ze Starbucksa. W komentarzach pod zdjęciem większość osób zdaje się z tego śmiać i źle życzyć Starbucksowi. Z drugiej strony, jak to ktoś zauważył, to całkiem ironiczne, że na zdjęciu i tak korzysta bardziej Starbucks, aniżeli lokalna kawiarnia, której nazwy ani razu nikt nie wymienił. Numer 9. Jak pisze pewien internauta, siedziałem sobie w swojej lokalnej kawiarni i przypadkowo zdecydowałem się przewrócić to trójkątne menu stojące na wszystkich stołach. Oto co ujrzałem. Witamy na spodzie naszego stosunkowo zbędnego stołowego menu. Co spodziewałeś się tutaj znaleźć? Poważnie, człowieku, weź przeczytaj książkę, uratuj osieroconego wieloryba, cokolwiek. Jeez. Numer 8. A oto jaka informacja o wartościach odżywczych drukowana jest na kubkach w pewnej lodziarni. Nawet nie pytaj. To są najlepsze lody robione w Wisconsin i smakują tak świetnie, bo są pełne bogatej wisconsińskiej śmietanki i mają tony prawdziwych składników zapewniających soczyste smaki. To znaczy, że nie są ani niskotłuszczowe, niskokaloryczne, ani niskie w niczym innym. Dlatego wszyscy je kochają. Chcesz wartości odżywczych? Zjedz marchewkę. Numer 7. A oto jaki znak na witrynie z lodami wywiesili pracownicy pewnej lodziarni w stolicy Jemenu, którzy najwyraźniej mieli już dość ciągłego zmywania tłustych śladów dłoni. Prosimy nie pukać w szybę. Pukanie wystrasza lody. Innymi słowy, prosimy nie dotykać szyby swoimi brudnymi łapskami, bo odechciewa się nam pracować. Numer 6. Coraz więcej barów i restauracji wywiesza u siebie taką informację. Uwaga! Z powodu niedoboru kompetentnych robotów, niektórzy z naszych pracowników to ludzie i mogą reagować nieprzewidywalnie, szczególnie kiedy traktowani nieuprzejmie lub poddawani presji. Niby zabawnie, a jednak w sedno. Numer 5. Inny internauta w jednym ze sklepów spożywczych na Florydzie natknął się na taką kartkę przy stoisku z ogórkami. Nie ma baterii? Nie ma problemu. Pozwólcie, że nie będę tego komentował. Jeśli rozumiecie, po prostu zostawcie łapkę w górę.
Numer 4. Z serii Humor komputerowy. Oto jaką cenę pewien żartowniś z supermarketu Target, który najwyraźniej minął się z powołaniem, ustawił przy pustej półce w dziale z pościelą. 4 dolary 4 centy. Bo wiecie, błąd 404 nie znaleziono. Numer 3. Bo lepiej śmiać się niż płakać. Pracownicy innego supermarketu postanowili wyeksponować piwo Corona Extra, otaczając go sprayami do dezynfekcji i innymi środkami czystości. Jedni się śmiali, drudzy byli oburzeni, jeszcze inni nawet nie dożyli. Numer 2. A oto jakie rożki, po angielsku cones, do wyboru oferuje pewna lokalna lodziarnia. Wafer cone, czyli zwykły rożek waflowy, sugar cone, rożek cukrowy, waffle cone z ciasta gofrowego i pine cone, czyli szyszka. Nie ma to jak kreatywna gra słów. Numer 1. A oto co możemy przeczytać na jednej z lodówek w supermarkecie. Wyłączenie Easy Care, alarm drzwiowy, bla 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 i inne bajery, a na końcu zdecydowanie niezarojona od nietoperzy. Prosimy nie zaglądać do środka. Poważnie, prosimy uwierzyć nam na słowo. Kiedy jednak wasza ciekawość okaże się silniejsza i otworzycie lodówkę, mówiliśmy, aby nie zaglądać. Okej, i tym zarojonym, jak całe życie z wariatami akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie, m.in. 10 najbardziej kreatywnych sklepów. Zapraszam was jeszcze na moje inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!